Cześć, naprawdę już wam nagrywam. Dobra. Jest tu 4 młode, 4 jajka. Nie chcę dzisiaj przedłużać za długo. Po prostu się spieszy. Sami widzicie, nie nagrywam filmów. Od razu mówię, te budki są puste. To jest puste, to jest puste, to jest puste. Tutaj zeberki coś kombinują, to jest też puste. Tutaj zeberki coś też kombinują. O. Nawaliły trochę. No i dobra. Ta budka. Ta budka jest pusta. Poczekajcie. Jeszcze ta budka nie jest pusta. O. Mamy tutaj już takiego podlotka. No sami widzicie, o. Ale chyba ma wadę genetyczną, bo mu się rozchodzą łapki na boki bardzo mocno. A to nie jest dobra oznaka. No niestety tak się dzieje. Dobra. Teraz będzie trochę smutno, bo ta para lęgowa mi bije młode. No i tak jak można było się spodziewać, nie wytrzymało jedno. Ale smród. No, sami zobaczcie. Ten ma tu o lekko na głowie, o tu rozbite, już się raczej zrosło, ale sami widzicie, jest tak molestowany. Jest tak molestowany przez rodziców. A ten tak samo też. Też jest molestowany, jak widać. Tutaj ma pióra takie powyrywane. A ten młody, jak widać, ma w ogóle już całkowicie rozpieprzony łeb. Piór w ogóle nie ma, a jest już duży pisklak. No sami zobaczcie, porównajcie się. To już powinno być takie pióra, że ja cię proszę, ale kolejna owada genetyczna, widzicie tu? Jak ma rozłożoną łapę. Ja wiem, że to jest mała papuga i jej ciężko jest utrzymać równowagę, ale nawet o jak trzymam. Widzicie? Jak ma rozchylone?
No szkoda mi trochę tych młodych. Nie wiem, czy przeżyją. Naprawdę nie wiem, czy przeżyją. I jak mówię, to jest taki... No widać perfidnie, że ma rozpieprzony łeb. O tu. O. No jest pokieraszowany. Ochyda. Ja to muszę... Poczekajcie chwilę, zaraz do was wrócę. Uciekać, zeberki. Uciekać powiedziałem! Won! Właśnie mi przez coś takiego jedna zeberka uciekła. Dobra. Wychodzę szybko i sprawnie. Zakładam. No tutaj mamy kozy. Tutaj są kozy. Już się robią ładniejsze. Ona no już była łysa, a już rosną jej piórka. Zobaczmy coś. Nie chcę wam pokazywać tutaj za dużo rzeczy, bo tu są rzeczy prywatne. Ale dobra. Jeszcze o czymś nie wiecie. A nie wiecie dokładnie o tym. No, sami zobaczcie, co się dzieje. O. Taka będzie duża woliera. Wszystkie na dworze siedzą bidulki. Tutaj też dechy do tego pójdą. Strasznie jest gorąco. O, widzicie? To jest idealny przykład. Papudze jest gorąco i rozchyla tak skrzydła. I to nie tylko ona, bo ona, tam kilka przykładów się da znaleźć. Zeberki już na dole koczują. No i co? No i to by było na razie tyle w tym filmie. Zostaw łapkę w górę, suba. I jedyne co mogę, to może nie obiecać, ale no będzie film, będzie jeszcze w tym, od poniedziałku film, no to wam mogę obiecać, no. Obiecuję, będzie film. Będzie więcej filmów. No i nic. Cześć.